Yo, siemano mordy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Księga Dżungli. Dzisiaj fantastyczny odcinek, który na pewno pokochacie, ponieważ niszczysz mi soundtrack. Ponieważ karmimy moje przedszkole, czyli zaczniemy sobie od mojej cudownej, czarnej jak mrok, czarnej jak piekło, boasicy IMG Motley. Następnie malutkie gekonki lamparcie, boa tęczowy, także myślę, że będzie fajnie. Intro i jedziemy z karmieniem. Jako że zajarałem się akwarystyką, założyłem nowe akwarium. Tu są morskie oseski królicze oraz morska myszka. Do tego mam jeszcze świerszczyki, więc zaczniemy sobie od boasicy i lecimy z oseskiem króliczym, którego jeszcze w życiu nie jadła, ale jest już mega głodna od kilku... Co ty robisz w ogóle?
<laughs> Posprzątała.
Chciałem, żebyś trochę ogarnęła, no ale już...
No ja wiem, ale nie będzie to leżało obok tych szczurów.
Że kebab? Czemu nie? Można szczury wrzucić do środka. Lecimy do boasicy. Jest mega głodna, bo od kilku dni naprawdę lata po terra cały czas. Na pewno nie pogardzi króliczkiem. Zobaczymy, co ona na to. Widzicie? Siedzi tutaj, ale ona jest piękna. Wiem, że uwielbiacie tego węża. Ja tak samo. Ej, w ogóle obczajcie. Kolejna wylinka. Kolejna jej wylinka. Ona bardzo chętnie by mnie strzeliła, bo naprawdę jest już głodna. Dawno jej też nie wyciągałem. Cześć, bąbelku. A gdzie? Tak jest. To jest jej główka. Cała reszta jest o tam aż. Patrzcie, jaka strzała już.
Jest biała spod spodu.
No. Patrzcie, jak się wyprostowała, ona jest gotowa. Ona jest gotowa na króliczka. Także jadę i nagrywamy. To króliczka by się wciągnęło, co wariatko? Co powiesz na takiego małego różowego siusiaka? Ale siła. No siła poszła w górę jak najbardziej. Ależ ona jest spektakularna. Wow! Prawie że totalnie nie wpłynąłem na ten genialny kadr. O, tu widać jeszcze tęczy kawałeczek. Widać, że się mieni, co? No kurde, jak nie widać, jak widać. O, wariaty. Dobra, kochana, ty możesz na chillku wcinać. Niczym się nie przejmuj. Proszę. Cała plansza jest twoja, smakuwa.
Dobra, moi drodzy, ogólnie Jezu, jak pięknie tu widać, jak się mieni. Oh my god. Dobra, a ja się zawsze nią tak podniecam. Pewnie nic nie było widać, miałem w planach zrobić to troszkę inaczej, ale bardzo mi zależy na tym, żeby bardzo fajnie nagrać jedzonko, więc myślę, że nikt się nie obrazi, jak damy jej jeszcze jednego seska, licząc, że z jego bardziej na oczach naszych, prawda? Cześć, malutka, zaprzyjaźnimy. A, fuck, fuck, fuck! Nie zaprzyjaźnią się. Ni chuja. O, dobre. Dobre ujęcie. Niczym National Geographic, a nawet lepsze. Animal Planet. Co najmniej Animal Planet. Nie, no niezłe, musicie przyznać. Patrzcie na to oczko. Robi wrażenie. Fajne. Dobra, jak widzicie, cyk, wciągnęła kolejnego. Rośnie jak na drożdżach, jest wylinka za wylinką. W kółko bym ją tylko chwalił, no nie będę już mówił, jaka jest piękna. Zobaczcie sami. Sami ją chwalcie, mam nadzieję, że w komentarzach będzie masakracja po prostu odnośnie tego, jakim pięknym jest ona snake'iem. Materiał na żonę. Hashtag... Czekajcie, jak się nazywa w końcu? Nie wybrałem imienia. Może być Czarnula? Niech będzie Czarnula. Hashtag Czarnula na żonę. Możecie śmiało pisać. Jezu. Jaka ty jesteś piękna. Dobra, jak już nakarmiony jeden wąż, to przechodzimy teraz do boa tęczowego. Karmimy teraz tego malucha, a następnie przechodzimy do gekonów lamparcich, maluszków, które zresztą są do wydania, więc jeśli ktoś z Was szuka, to jak najbardziej możecie się odzywać. A więc teraz ten od ciekawski boa tęczowy. Nie wiem, czy mieliście jakiekolwiek doświadczenia z boa tęczowymi, Boa tęczowe to są niesamowite węże, uwielbiam je po prostu. W Polsce, powiem tak, były swego czasu dość popularne, w tym momencie dość rzadko są spotykane, ale już troszeczkę powolutku jest ich coraz więcej. Zdradzę Wam sekret, że prawdopodobnie będę miał maluchy boa tęczowych, więc na pewno będę zdawał Wam relacje na bieżąco. Co jest super u tych węży, na pewno są bardzo łagodne, pomijając fakt, że są bardzo ładne i są boasami, więc od razu czyni je to zajebistymi snake'ami, to po prostu są mega łagodne, naprawdę. Nie spotkałem się z boa tęczowym, który byłby jakiś agresywny, nieznośny i tak dalej. Więc jak widzicie, tak jak zachowuje się ten boa tęczowy, tak zachowują się zawsze boa tęczowe. Chodź rybko, dam ci jedzonko. No nie da się upilnować po prostu tego węża, no. Widzicie to, co on robi? Chodź, chodź rybciu. Ale to jest super w tych wężach. Właśnie one eksplorują cały czas, cały czas jest z nimi kontakt, są mega ruchliwe, ale takie powiedzmy dość ospałe, przez co są idealne dla początkujących, bo po prostu nie przerażają swoimi jakimiś nagłymi ruchami, są mega przewidywalne, spokojne. Jak widzicie, obsługa ich nie jest niczym trudnym. Ach, ten... Widzicie ten atak? No zabójca, po prostu zabójca. Jezu, jak małe dziecko się bawi zabawką. Odkładamy tutaj, oczywiście pokażę Wam jak wcina, bo w niczym nie jest gorszy, tylko po prostu czarnule kocham bardziej, ale ten boa tęczowy w ogóle już nie jest mój, no ale jeszcze nakarmię, bo zanim pójdzie w transport, to jeszcze sporo czasu minie. Ciekawostka dla Was, nie można przed żadnymi tam podróżami, wysyłkami i tak dalej. Oczywiście mówimy o wysyłkach typu, no wszystkie humanitarne wysyłki, tak? Żadne tam paczkomaty i inne pojebane rzeczy. Mówimy o takich humanitarnych wysyłkach. Nie można karmić węży, bo po prostu przez podróż może się odwodnić. I to tak na potęgę, że po prostu padnie. Więc nie wolno robić takich rzeczy. Wąż musi być totalnie na czysto. Musi być wysrany i dopiero taki, nawet lepiej na głodniaka, jak będzie lekko głodny, nic mu się nie stanie. Więc lepiej, żeby był głodny niż najedzony, napchany, bo skończy się to po prostu źle.
A więc sytuacja wygląda tak. 1, 5, 2, 4. To są gekonki, które mi zostały. Tam oczywiście tęczuwa sobie jeszcze wcina. Jak ci idzie? Wariatko. Dobrze, wciąga myszaka. No to bierzemy się po kolei, będziemy karmić. Najpierw wam pokażę z pensety, jak wcinają, a później po prostu wrzucę im luzem po kilka świerszczyków, żeby tam miały. Oczywiście na co dzień jak to wygląda. Mają jeszcze zakrętki z wapnem i zakrętki z wodą. Każdy ma dwie zakrętki i do tego dorzucam im codziennie mączniaki, więc jest wszystko tak, jak powinno być. Jedyneczka jest bardzo siwiutka, także myślę, że za moment będzie wylinka. Także zaraz pokażę wam z bliska, jak to wygląda. Tak wygląda ten maluszek. Oczywiście codziennie karmić z pensety to byłoby coś strasznego. O, mały wycieczka od razu. Jak to młodziutkie jaszczury żarłoczne. Może kogoś zastanawia, co to za świerszcze. To są, moi drodzy, banany, czyli taki mniejszy odpowiednik kubanów. To są po prostu takie drobne świerszcze. Według mnie są właśnie idealne dla małych gekonków. No dobra, tego może trochę zgniotłem w pensecie, nie da się ukryć. Tutaj taka sytuacja, dla tych, którzy są na bieżąco ze mną, to wiedzą. Sytuacja taka dość słaba, ponieważ ten gekuś stracił ogonek. Oj, a co tam się wyprawia? Halo? Nie ma. Mordko, no gdzie ty? No co ty? Uuu, nabita panna. Bardzo delikatnie trzeba się obsługiwać już z tak nabitym wężem. A my wracamy do gekusiów naszych kochanych. Zawodnik numer 5. Chyba najbardziej żwawa sztuka, mam nadzieję, że nie będzie latał jak poparzony. Nie no, masakra, to są takie słodziaki, że... No szok, spójrzcie. Takie fajne kluseczki. Wszystkie małe zwierzątka w sumie, no nie tylko jaszczurki, bo wężyki też, jak są malutkie, to są po prostu takie słodziaki. Stracił ogon, ogonek odrasta sobie, w sumie bardzo szybko odrasta. Stracił ogon nie tak dawno, a już ma jakieś takie normalne zakończenie w miarę. I on sobie odrośnie, tylko po prostu potrzebuje czasu. Trzeba było się tak wiercić, no nie trzeba było. Kolejny gekuś, no ten naprawdę robi na mnie wrażenie, bo jest przepiękny. Zresztą sami widzicie, co tam będę gadał.
Oczywiście to, co wam pokazuję, to nie jest karmienie od A do Z. Po prostu staram się coś nagrać, żebyście mogli sobie pooglądać, ale o tak to im jeszcze przecież powrzucam, nie? Czy mączniaki, czy jeszcze świerszcze. W moim przypadku jeszcze świerszcze, bo kupiłem sporo akurat, tak żeby były. Więc raczej świerszcze, poza tym one jakoś, wydaje mi się, przynajmniej moje, wolą świerszcze, bo po prostu są bardziej ruchliwe. Ten też jest mega piękny. Wspominałem właśnie wcześniej, te gekony będą do wydania, także jakby kogoś interesowały lamparty. Mega proste zwierzaki, mega proste, przyjazne, słodkie, małe, łatwe w utrzymaniu, także naprawdę fajna sprawa. Tutaj koleżka dość niechętny. Tak jak mówiłem, odzywajcie się do mnie na Instagramie, jakby ktoś był zainteresowany i będziemy się tam dogadywać. Tak prezentują się cztery maluchy. Za moment będę im jeszcze dawał tylko miseczki z wodą, z wapnem. Kiedy są w wieku takiego dorastania, to normalnie wcinają wapno, jeśli czują zapotrzebowanie. Normalnie wapno w proszku, więc to jest naprawdę konieczność według mnie, jak chodzi o uchowanie w zdrowej kondycji maluszków lampartów. Więcej karmówki dla węży nie mam, stąd nakarmiłem tylko to, co wiedziałem, że najbardziej jest potrzebujące, czyli zdecydowanie samica, no i boa tęczowy. Tutaj oczywiście ze mną jest maluszek lampart. Jakbyś był zainteresowany takim małym bąblem, call me. A ja dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Także koniecznie zostaw suba, zostaw łapę. Dawajcie znać, czy chcecie więcej filmików z karmienia maluchów. Trzymajcie się. Yo!